Two, three, come on, make it bounce.
Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Tym razem zagramy sobie na mapce Praca zespołowa, jest ze mną Luxon.
Siema.
Okej, dedykacja dla Rox M B. No i co my tu mamy? Tu jest y, teleporty, tor pierwszy i tor drugi, okej. Tutaj y, autor Jonek Misiek na minecraft mapy kropka p l, Jonek trzynaście, okej. I co tutaj mamy? Zasady. Game mode dwa, nie cheatuj. Mapa na dwie osoby, nie niszcz mapy, baw się dobrze. Nie wiem, czy mam Game Mode dwa. Oczywiście musiałem tepnąć Łukasza, ponieważ już był gdzieś poza mapą. Dobra, ty idziesz na tor drugi, ja idę na tor pierwszy, ok? Aha, dobra, wystarczyło ten. Okej. Aha, ty mi naciskasz, dobra, ja przechodzę. Ja naciskam tobie. Co tam masz? Oj, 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 poczekaj, ja mam skakanie. Przyciśnij daj pierwszy. O nie ten. No nie, poczekaj, poczekaj. No ten i po kolei dawaj. A, co ty takim opóźnieniem ładujesz? Poczekaj, stój! Wciśnij pierwszy i wciśnij od razu drugi. No jeszcze raz spróbuj. Ej, to coś jest... Coś to dziwnie się otwiera. A kliknij środkowy. Poczekaj, kliknij pierwszy środkowy. Kliknij ostatni.
Nie.
Kliknij ostatni. Jeszcze raz. To klikasz tak, środkowy. Ej, słuchaj. Kliknij tak, środkowy, pierwszy i ostatni. Ajajaj, jeszcze raz. Up. Dobra. Super. Otwieram ci. Otwieram ci? A nie, tu mi daje redstone'a, dlaczego? Czekaj, bo mi tu daje redstone'a, może muszę... Otwarło się?
O co?
Bo to mi dawało redstone'a, wiesz? Musiałem redstone'a dać. Dobra, jestem. Okej, co tutaj jest?
Ja mam
Jakiś szlaczek mam tutaj. A co tam masz do roboty?
jakieś pole minowe. Mam jakieś płytki, jak wchodzę na jakąś, to mnie cofa.
Ale cofło cię, czy co?
Cofa mnie po prostu, jak na złą stronę.
Poczekaj.
Takie pole minowe jakby.
Aha, ja wiem jak musisz iść. Dobra, patrz. Um, masz tam gdzieś start, czy coś, czy nie?
No nie ma, jestem w drzwiach. Czy jest takie...
To słuchaj. Idziesz tak. W drzwiach, od drzwi, drzwi się nie liczą. Za drzwiami masz tak, pierwszą kratkę do, do przodu i drugą do przodu.
Widzisz? No idź tak jak ci mówię. Patrz, stań w drzwiach.
No cofa mnie.
Stań, stań w drzwiach.
No.
Masz pierwszą kratkę do przodu? Drugą? Okej, a dasz radę iść w prawo? Od razu, jak przejdziesz na pierwszą kratkę?
No.
Tak, dobra. Yy, na pierwszej kratce idź w prawo, jedną kratkę. Ale włącz shifta. Ale ty jesteś na której? Ty nie jesteś w drzwiach. Patrz, wyjdziesz do drzwi, wyjdź, wyjdź, ale słuchaj, wyjdź z drzwi i idź koło ściany, w prawo.
O wiem! Patrz, idę tutaj.
Stań na pierwszej kratce koło drzwi.
O!
Kurwa, idź, idź do rogu, prawy róg, idź do prawego rogu.
Czekaj. To wiem, jestem cały czas.
W samym rogu?
Tak.
To idziesz tak, od, od ściany idziesz do przodu tak. Jedna kratka, druga, trzecia, czwarta i się zatrzymujesz. Stop.
No.
Teraz idziesz w bok. Wiesz gdzie? I do przedostatniej.
Ile?
Do przedostatniej. Jak stoisz i patrzysz tak w ścianę jak szedłeś, to idziesz w jedną w prawo. Jedną do przodu. Dwie w prawo. Stój. Do tyłu idziesz. Yy, trzecia od końca. Nie idziesz do przedostatniej, tylko jeszcze wcześniej. Masz? Naprzeciwko drzwi musisz stanąć.
No, na tych, co się otwierają.
Tak, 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 no. Masz?
Ale tych na początkowych czy końcowych?
Końcowych.
No, jestem naprzeciwko tych drzwi.
No i idziesz w prawo teraz, jedną kratkę, w stronę tych drzwi początkowych, jedną.
No.
Ty źle jesteś, czekaj. Bo ty jesteś tu, tu gdzie ja. Rozwal, spróbuj, uderz kra... Aha, ty nie możesz rozwalać. Um, uderz w blok, na którym stoisz, naprzeciwko którego stoisz na ścianie. Niszczysz?
No, co jest przeciwko mnie, tak?
No.
Barier block.
A, dobra. Eee, bo ty jesteś naprzeciwko mnie. Tu gdzie jesteś na tej linii, to...
Widzisz drzwi otwarcia?
Mhm.
To wchodzisz po lewo i tak, i idziesz w lewo.
Ja stoję naprzeciwko drzwi. I idziesz... Y, jedną kratkę w prawo musisz iść. W stronę otwarcia drzwi. Tych co...
Jestem, no. Jestem w, w środek przed drzwiami.
Tak. I teraz idź jedną kratkę w stronę tych, co są początkowe. Tak. I teraz do przodu. W sensie wiesz jak do przodu.
W stronę niebieskiego.
Moją stronę. Moją stronę, tak no. Dwie kratki do samego końca. I w lewo już. Ostatnią. Tam w stronę...
Jest.
Kurde. Ja pierdzielę, jakie to było skomplikowane, Łukasz. <laughs> Ciężko się z tobą dogadać, ale dobra. Co tu jest? Otwarłem ci coś?
Schowałeś mi blok.
Ty mi otwarłeś blok. A teraz tam trzeba doskoczyć, czy, czy co? Czy, chyba, że mi się coś tutaj otwiera jeszcze, poczekaj. Mhm. Mhm, tam trzeba doskoczyć. Dawaj, ciśnij.
Jestem.
Ja pier...
Musisz się rozpędzić.
A skąd?
Stamtąd. Y, d- No stąd. Musisz się jakby rozpędzić.
No tu się nie ma jak rozpędzić.
Nie tak, patrz. Źle.
No to nie skacz, bo już potem nie skoczysz. Co, z boku?
Patrz, coś takiego.
Na, na jumpie?
Czekaj, patrz, specjalnie wskoczę już. Patrz. Robisz coś takiego.
O pierdziele. <laughs> Nie wiem, o co ci chodzi. A wiemy chyba, o co ci chodzi. Czekaj, spróbujemy to zrobić. Aj, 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 prawie. Ale wiem, o co ci chodzi. Teraz ty nie przejdziesz.
Jestem.
Jak przeszedłeś? Tak jak mówiłeś?
Tak.
Pierdziele. Nie no, ja się będę męczył teraz, no nie? Ja pierdzielę. Dobra, no nic, trudno, muszę się pomęczyć trochę. Ja tak nie skoczę z miejsca? No nie mogę, kurę, wyskoczyć nawet. Nie no. Zajebisty jestem. Jestem zajebisty. Jak ty to mówiłeś, że to zrobiłeś, tak?
Rozpędzasz. Jakby stoisz na tym bloku i źle robisz.
Tu, tutaj się mam rozpędzić?
Z jednego bloka do tyłu.
No i co, jak mam tu skończyć?
I samego końca tego bloka skaczesz, jakbyś chciał zrobić takiego jakby skoczyć na to, no tak, jakby teraz zrobił.
No. No i kurde, nie wyskakuję. Jest! No i teraz co dalej? Na niebieskiego? Ty mi coś schowałeś teraz.
Powiedz, otwieram ci coś? Czekaj.
No ja pierdzielę.
No co ty zrobiłeś?
No spadłem, no przecież chciałem na niebieskiego skoczyć.
Jakiego niebieskiego?
No przecież tu mam blok obu.
Przepraszam, czekaj. Ale na tego, no to, to musisz wskoczyć.
No nie dałem rady wskoczyć. Chłopie, ja nie jestem taki zaawansowany w parkura.
No ja pie-, nie, nie. Nie, no dobra, robimy krótkie cięcie. Zaraz wrócimy. Dobra, jesteśmy. Chciałem, mam tutaj przycisk. Otwarłem ci coś? Halo? O, dobra, nice.
O, znalazłeś.
I co teraz?
O, drzwi.
Okej. No. A, tu mam, okej. To tam trzeba coś rzucić? Otwarłem ci coś?
Musisz trafić. <laughs> Musisz trafić na płytkę.
Co to, za daleko leci, czy co? O. Dobra. Musisz mi otworzyć. Tylko nie wiem jak.
Jak ja mam ci... <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj.
Dostałeś obrazek, czy co ty tam dostałeś? Ale to już chyba nic ci nie da. A czemu to zniszczyłeś? Nie niszcz. To ci nic...
Ale nie otwiera się?
A co dostałeś z obrazka?
Strzałę.
Może tą strzałę musisz gdzieś wrzucić, czy coś zrobić, no nie wiem.
No rzuciłem ją tu.
Do czego?
No to jest... A to nie działa?
No musisz mi drzwi jakoś otworzyć. Tylko jeszcze nie wiem jak, ale musisz. No może coś tam musisz na te diamentowe koło drzwi położyć, czy coś. Nie, masz tam coś? O, widzisz? Przekierować musiałeś strzałę. Co tu jest? Niech twój partner kręci, dopóki strzała nie znajdzie się skierowana w górę. Musisz kręcić, dopóki strzała nie będzie w górę.
Jest góra.
Ty, mam dźwignię, dwie dźwignie dostałem. Masz tu dźwignię?
Podaj mi, no. <laughs> Ale to... O, mam.
A druga moja?
Tak.
Okej, może musiałem otworzyć. Dobra, co tu jest? Jakiś kod? Co tam masz?
O kurde, wagonik jakiś.
No to musisz mi mówić, jak mam przestawiać. Bo ten wagonik musi dojechać. Cze- Czemu go puściłeś?
Czekaj, przełóż to pierwsze.
Teraz nie pojedzie.
No. Trzeba było. Dawaj. Przełóż pierwsze.
No przełożyłem.
O, przełożyłeś, czekaj. I jeszcze jeden, musisz ten drugi. Nie ten, nie ten, nie ten, nie ten, nie ten. Czyli ten pierwszy. O.
Piernicze, jakie to skomplikowane. <laughs> Ty tak tłumaczysz, Łukasz, jak?
Dobra, mam coś strzała skoku.
Strzel we mnie.
A ty tu rozwaliłeś szybę?
Nie, takie musi być.
Nice. O, open, dobra, dzięki.
Dźwignia.
No ja ci otwarłem. Co tu mamy? Labirynt jakiś. Ojej. A ty też masz labirynt, czy co masz?
Znalazłem dźwignię. Ja ci otwarłem, teraz ty musisz mi.
Mhm. Dobra, ja na razie szukam. Ty, ale ja już wyszłem. Aha.
A mi musisz otworzyć.
Aha, no tak. Hm. Otwarłem ci.
Nie otwarło mi się.
Musiało ci otworzyć. Otwarło ci się?
Czekaj, bo ja nie wiem, jak tam się szło już. O!
Ło, co jest? Wcisnąłem, wcisnąłem przycisk.
Co zrobiłeś?
I co, jesteśmy... What the fuck? Tepnęło nas. Czekaj, game mode jeden. Um. Czekaj, lecę tam.
Daj mi też game moda.
No jak ci mam to dać?
Albo mnie tepnij.
Czekaj, tepnę cię. T P M C Luxon M C Vasix. Nie wciskaj tego przycisku. Co to jest? Dzięki za przejście naszej mapy. A, czyli to jest koniec mapy. Taka króciutka mapka. No dobra, no nie była zła. Szkoda, że nie była raz dłuższa, bo by się lepiej grało. Ale była całkiem przyjemna. Także ja mogę polecić tą mapkę.
Bardzo fajno.
Także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się do następnego. Cześć.
Cześć.